Zaprosiłem Państwa do swego pokoju, pokoju dyrektora Instytutu Historii Architektury i Konserwacji Zabytków przy Politechnice Krakowskiej. Tak się złożyło, że ten instytut to ja właśnie powołałem do życia. I tak się dalej złożyło, że wnet będę musiał ten pokój opuścić. A przy tym biurku siedziałem bez mała ćwierć wieku. Posłuchajcie Państwo, jak to było. Politechnika Krakowska żywot swój rozpoczyna od wydziałów politechnicznych przy macierzystej uczelni, którą była Akademia Górniczo-Hutnicza. Wydział Architektury dzięki wielkiemu człowiekowi i znakomitemu patriocie, pierwszemu dziekanowi naszego wydziału, profesorowi Adolfowi Szyszko-Boguszowi, dzięki jego decyzji, jego stosunkom, wydział znalazł swoje miejsce na Wzgórzu Wawelskim.
Późniejszy instytut zaczynał swe życie od maleńkiego pokoiku. W naszej bibliotece było zaledwie 10 książek, ale okno tego pokoju wychodziło na dziedziniec wawelski. Studenci mieli możliwość kontaktu z takimi cudownymi obiektami jak katedra wawelska, z jej wnętrzami, z jej nagrobkami, z jej tajemnicami i podziemiami, ale równocześnie mieliśmy wstęp na komnaty królewskie. To był cudowny, ale tylko jedyny rok studiów. Bo później nasza uczelnia utrzymała w drugim końcu miasta zespół pokoszarowych budynków Rudolfskazerne. To nie było łatwe, ale ja już na Politechnice Krakowskiej pracowałem. To odrębna sprawa. Kiedyś może opowiem. Natomiast przenosiłem tę małą katedrę, zakładzik, małą bibliotekę, która miała jedną szafę, dwie rysownice i biurko kierownika profesora Witolda Dalbora. Zaczęliśmy w surowych warunkach koszar położonych przy ulicy Warszawskiej numer 24. Moim szefem, który przyjął mnie do pracy, był bratanek prymasa Polski, profesor Witold Dalbor. A później, proszę Państwa, to tak się złożyło, to trzeba mówić w skrócie, bo nie chcę być nudnym, że byłem asystentem woluntariuszem, a później profesor Dalbor zaczął mi powierzać zajęcia samodzielne, ćwiczenia, seminaria. Zacząłem go zastępować w wykładach i krótko mówiąc, moja historia jakoś równoważy się z historią naszego krakowskiego wydziału, ba historią całej Politechniki Krakowskiej. Po tym wstępie chcę przejść do pewnych epizodów, bo przecież epizody tworzą historię.
Różnie to bywało. Były czasy bardzo trudne, przypominamy sobie. Ja nigdy nie należałem do partii, a najcenniejszym elementem starego wyposażenia Instytutu Historii Architektury i Konserwacji Zabytków, który powstał właśnie około 35 lat temu z katedry, która wciąż rozwijała się. Najcenniejszym sprzętem był krzyż z ukrzyżowanym Chrystusem. Ten krzyż, proszę Państwa, możecie zobaczyć, bo on wędrował z Wawelu na ulicę Warszawską, a później na ulicę Kanoniczą. Dobrze, ale dlaczego na ulicę Kanoniczą? Otóż udało mi się właśnie ten narożny budynek dawnego Pałacu Biskupów Krakowskich, ich rezydencji. Byli przecież biskupami pomocniczymi, byli infułatami, a więc hierarchowie kościelni zajmują ten dom od wieku XIV, bo tak stare są piwnice. A później wszystko się zmieniało, w końcu umieszczono tutaj inkwizytoriat, co możecie zobaczyć, obserwując portal do tego gmachu. No i wracam do istoty zagadnienia. Udało mi się ten budynek włączyć do struktur Politechniki Krakowskiej. Poczytuję to za swoją osobistą zasługę. To nie Politechnika Krakowska płaciła za przeprojektowanie tego budynku. I proszę zwrócić uwagę teraz, w tym toku moich słów pokaże się krzyż profesora Witolda Dalbora. Kiedy ulica Kanonicza stała się własnością Politechniki, moją pierwszą czynnością po wybraniu na miejsce pracy dyrektora Instytutu tego niewielkiego pokoju było powieszenie tutaj Dalborowego Chrystusa. Czy wiecie Państwo, że jest to chyba jedyny symbol wiary, który w najsmutniejszych, najbardziej groźnych czasach Wisiał przede mną na ścianie. Bywało i tak, że przyszedł kiedyś do mnie mój znajomy, prorektor Politechniki Krakowskiej i mówi: Wiciu, między nami mówiąc, to ty jesteś wierzącym człowiekiem, ja jestem wierzącym człowiekiem, ale po co pan rektor przyszedł z drabiną? Kochany, nie mów mi oficjalnie, z drabiną przyszedłem po to, by zdjąć krzyż. Nie narób sobie nieszczęścia. Bądź wierzącym, ale ja krzyż zdejmę. To znana historia, ja jej nie wymyślam w tej chwili. Ja wtedy powiedziałem: kochany, a nie boisz się, że drabina pod tobą się zapadnie? Zostaw krzyż Dalbora na ścianie. Wyjdź z tego pokoju, a ja będę w towarzystwie tej pamiątki, która dla mnie w całym instytucie, w całym wydziale jest najcenniejsza. Proszę Państwa, takich chwil było wiele, ale krzyż, który w tej chwili pokazuje kamera, jest jedynym, który na Politechnice raz powieszony nie zmienił swego miejsca. Zmieniał je wtedy, kiedy zmieniało swoje lokum miejsce dyrektora instytutu. Chciałbym też pokazać Państwu w tym pokoju inny mebel, bardzo mi bliski poza tym biurkiem. Mój Boże, w przeciągu ćwierćwiecza iluż tu studentów zdawało egzaminy. Egzaminy kursowe, czasem egzaminy dyplomowe. To znów przychodzili na konsultacje, egzaminy na studium podyplomowym. A studium podyplomowe powstało jeszcze przy ulicy Warszawskiej 30 kilka lat temu i nie wszyscy chcieli, żeby Kraków miał takie podyplomowe miejsce dokształcania w dziedzinie konserwacji zabytków architektury. Powiem szczerze, bo kiedyś powiedzieć trzeba szczerze. I Szyszko-Bohusz, i ja byliśmy na jakiejś liście osób skreślonych przez niektóre środowiska warszawskie. Ja niejednokrotnie walczyłem z tego miejsca bardzo samotny. Ale proszę wziąć pod uwagę 250 kilka dyplomów magisterskich, 250 kilka dyplomów studium podyplomowego, 30 kilka doktoratów, 10 habilitacji. A ile wykładów? A to już jak mowa o wykładach, to przy moim sposobie prowadzenia tych wykładów muszę Państwu pokazać drugi poza biurkiem ukochany sprzęt właśnie w tym pokoju. To jest rysownica. Wiecie, to jest tak. Kiedyś ktoś bardzo mądry powiedział odnośnie muzyki. Improwizacja jest najtrudniejszą formą muzyki. Mnie ludzie posądzali, że ja niekiedy rysując przy tablicy improwizuję, mieszczę się w czasie, potrafię w dziwny sposób synchronizować słowo i kreskę. To gdy miałem cykl swoich audycji, piórkiem i węglem podkreślali telewidzowie. Mój Boże, rysować można, mówić można, ale żeby równocześnie mówić, opowiadać bajkę o czerwonym kapturku, a rysować rynek w Zamojskim, to jest już bardzo trudno. Ja, proszę Państwa, właśnie nawet w dobie komputeru posługuję się niczym innym, tylko rysunkiem, który tworzę na oczach studentów. I wyobraźcie sobie, że im się to bardzo podoba. Oni są z tych wykładów zadowoleni. Przykładem tego może być ostatnia ankieta, kiedy studenci powiedzieli, Zin najlepiej nam potrafi wyłożyć swój przedmiot, bo posługuje się rysunkiem, bo potrafi narysować szczegół, bo potrafi pokazać, jak poszczególne elementy konstrukcji łączą się ze sobą, by trwać przez wiele, wiele wieków. A ja, mili moi, wykładałem historię architektury drewnianej. No, Państwo nie bardzo dacie wiarę, ale to jest prawda. Chyba dzięki tej ankiecie skasowano obecnie na wydziale przedmiot, który się nazywa Historia architektury drewnianej. A to i technologia, a to i krajobraz leśny. Przecie z drewna jeszcze w 1939 roku mieliśmy około 90% architektury. Wsi, miasteczek, młynów wodnych, wiatraków, dworów, dworków, zaścianków, a nawet reprezentacyjnych rezydencji. Wiemy z historii, że kiedyś to budowaliśmy z drewna nawet warowne zamki. I drodzy Państwo, następny sprzęt w tym pokoju. No tak się złożyło, że towarzyszy mi od początków mojej pracy przy ulicy Warszawskiej. A ja byłem najpierw asystentem woluntariuszem, później młodszym asystentem, starszym asystentem, adiunktem, zastępcą profesora, profesorem nadzwyczajnym, profesorem zwyczajnym. Przez 4 kadencje pełniłem funkcję dziekana Wydziału Architektury. No, koledzy, którzy kiedyś to będą oglądać, może jako podzwonne po mnie, to powiedzą, że Zin doprowadził do tego, że jakoś zbratało się środowisko warszawskie i krakowskie, a Wydział Architektury w Krakowie został uznany za pierwszy w Polsce. I to w jakich dziedzinach? W dziedzinie historii architektury i konserwacji zabytków. To obszar tej jednostki, którą udało mi się stworzyć. I drugi obszar mego nieżyjącego już przyjaciela, profesora Janusza Bogdanowskiego, który na wyżynę, na piedestał majestatu postawił polski krajobraz, naszą urbanistykę historyczną, architekturę warowną w swoim instytucie, w którym najistotniejszą rolę pełnił właśnie krajobraz i ten naturalny, i ten kulturowy, w który zaczynał wpisywać się człowiek. Profesor Bogdanowski zmarł nagle, tragicznie.
No, taka była Boża wola. A ja, proszę Państwa, wspomniałem o tej zieleni. Mnie towarzyszy od początków pobytu na ulicy Warszawskiej kwiat filodendron. Ten kwiat usychał, gdy ja wyjeżdżałem na wakacje, gdy wyjeżdżałem na zagraniczne wojaże, wtedy nie miał go kto podlewać, a gdy wracałem, zaczynał wzrastać, odżywał, jego łodygi dziwnie są pokręcone. A każdy liść jest mi bliski, znajomy. Dlaczego o tym mówię? Bo, proszę Państwa, będę wnet musiał ten pokój opuścić. To ciekawa sprawa, bo opuszczenie tego pokoju ja osobiście, jako emeryt, ale wciąż wykładowca na innych uczelniach, ba, pełniący funkcję prorektora innej uczelni, muszę ten ulubiony pokój opuścić za kilka dni, gdyż taka jest wola obrażonego na mnie dyrektora instytutu, mego wychowanka. Poznałem go na strychu kolegiaty zamojskiej jako studenta. Rysował dobrze. Zapytałem, czy nie zechciałby zostać moim asystentem. Powiedział, ależ jak najbardziej chcę. I tak się zaczęła nasza współpraca z profesorem obecnym Andrzejem Kadłuczko. Robił u mnie doktorat. Ja dbałem o to, by został architektem twórcą. Ja zabiegałem o to, by uzyskiwał zagraniczne stypendia. Zresztą żyliśmy bardzo blisko i ciepło. No tu wymaga wyjaśnienia, cóż wydarzyło się takiego. Wiecie Państwo, wydarzyło się dużo, bowiem jestem projektantem rynku krakowskiego, płyty rynku, kościoła świętego Wojciecha.
Kościół Świętego Wojciecha jest dalej wnętrzem sakralnym, odprawiają się tam msze w niedzielę, święta. Natomiast w podziemiach tego kościoła udało mi się umieścić i kreować wspólnie z profesorem Kazimierzem Radwańskim Muzeum Podziemne Rynku Krakowskiego. Bo cóż się okazało? Rynek krakowski w niektórych swoich partiach miał 9 bruków, podnosił się, nawarstwienia były tak jak w jakimś cukierniczym wyrobie. Warstwy ciemne to nie był mak w tym struclu, to był czas wojny, czas nieszczęść. W tych ciemnych warstwach można było dopatrzyć się i szczątków ludzkich kości, i drobnych węgli, śladów pożaru, klęski, a później następowała warstwa okrzesków kamiennych, białych i wiór, które mają dziwną moc trwania. Proszę Państwa, to my z Radwańskim odkryliśmy największe tajemnice rynku krakowskiego. I kiedy mój wychowanek, a później następca, zaczął badania swoje w rynku krakowskim, nie informując o tym ani mnie, ani profesora Radwańskiego. Kiedy zaczęliśmy się o tych faktach dowiadywać z prasy, wtedy byliśmy zmuszeni napisać list otwarty. Coś tutaj nie jest zwykłego, poprawnego w etyce naukowej. No i od tego się zaczęło jako kara, którą ponoszę za swoją krnąbrność, jest to właśnie to, że opuszczam ten pokój. I muszę Państwu powiedzieć, że Tutaj, przy tym biurku siedząc ćwierć wieku i patrząc w zaczarowane okno, bowiem z tego okna można obejrzeć katedrę wawelską, wieżę zegarową, wieżę zygmuntowską, wieżę srebrnych dzwonów i tę należącą już do kompleksu pałacowego wieżę Sobieskiego. To wszystko oglądałem, oglądałem i oglądam jeszcze do dnia dzisiejszego i w porze zimowej, kiedy jest szron, i w porze wiosennej, kiedy rozwijają się pąki jaworów, i wtedy, kiedy ich zielone liście nieco przysłaniają mi znakomity wygląd katedry wawelskiej, widok niepowtarzalny, do którego się przyzwyczaiłem w końcu jesienią, kiedy oglądam wspaniałą sylwetę katedry przez opadające złote i czerwone liście. Mili Państwo, no nie kryję swego żalu. Przecie mogłoby być inaczej. Dla człowieka, który tyle zdziałał dla tej uczelni, dla tego wydziału, stworzył ten instytut, stworzył studium podyplomowe. Pracownicy wszyscy tego instytutu są jego wychowankami. Czuję głęboki żal z racji tej przemocy.